Pan Greenspan jest to strasznie ważna figura amerykańska na emeryturze. Nie pamiętam dokładnie, kim on był, może szefem Federalnego Biura Rezerw w Ameryce albo strażnikiem Fort Knox, no ale chyba jeszcze kimś ważniejszym, bo go tak traktują, jakby znał osobiście Paris Hilton. On jest na emeryturze, ale chyba pomostowej, bo dalej jest aktywny i mówi. Dodajmy, że jego emerytura pomostowa jest wielkości mostu Golden Gate w San Francisco. No i gospodarka mu dosłownie słowa z ust spija, jak mówi. I on, Alan Greenspan, własnymi ustyma ostrzegł, że kryzys na rynku nieruchomości może się pogłębić, a spadek cen domów może osiągnąć wartości dwucyfrowe, patrz mi na uszy, dwucyfrowe, stopy procentowe wzrosną do 10% z powodu spodziewanego przyspieszenia wzrostu inflacji. Takie rzeczy gadać na starość. No po co? Przecież co on powie, to się zdarza, bo go rynki światowe, czyli nasz też, słuchają. Jak Greenspan powie, że spadnie, to choćby wcześniej miało nie spaść, to spadnie, bo Greenspan powiedział, że spadnie. No. Dobrze, że on się o spodniach Busha nie wypowiada. Ja nie wiem, o co panu Greenspanowi chodzi. A może, czekajcie, a może on chce sobie na starość dzieciństwo przypomnieć. Pewnie podczas wielkiego kryzysu w USA, kiedy to ludzie fortuny tracili, rzucali się z okien, Alanek, mając wtedy 3 latka, chodził z tatą na spacer na Wall Street oglądać spadających inwestorów. Patrz, synku, jak ten pan spada, widzisz? Z początku leciał klasyczną jaskółą, ale później go przegięło. No i Greenspan marzy sobie teraz, żeby choć jeszcze raz w życiu zobaczyć latające ludziki. I jak będzie tak gadał, to marzenie mu się spełni. Stanie przy Wall Street i zapyta, jak leci, nie? I w odpowiedzi usłyszy ciętą ripostę wujka Staszka.